Cześć, witajcie, z tej strony Tomasz i dzisiaj chcę wam powiedzieć tak, że dzisiaj gram z moim widzem i dzisiaj sobie zobaczymy, czy ja sobie akurat zacząłem tak. O Jezu, co się dzieje? Dzień dobry. Witam pana. Ty. No, no. A, tak, dobra. No, no, halo, no. Bez jaj. Dobra. To zrobimy tak. Dobra. Dobrze. Joj, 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 joj. No, kurde to. Zabij go. Dawaj go. <laughs> Super. Dawaj go. Gdzie on jest? <laughs> Uuu, fajnie zginę. O. Jest, udało się. Więc ciekawie jest, bardzo ciekawie, nie powiem. Więc witam pana. Ojeju. O nie. <laughs> A, pierwsza, fajnie, fajnie. Ciekawie. Jakby co, drogi panie, panie Nocna Furia, jakby co, zmienię sobie robota. No, beznadzieja, szybko ginę, wiem. Wiem o tym. <laughs> Nawet nie mam podjazdu. Ciekawie, powiem szczerze. Ciekawie. Dobra. Zobacz teraz, jakiego ma robota. Dobra. Atakujemy się. Ale ja tu zdechnę. Ja kontra taki robot to nie ma szans, ale... <laughs> Ale super jest. Jak chcecie, to możecie też pisać swoje niki, możecie też dołączyć. Mogę was dołączyć do gry, jeśli chcecie oczywiście. To piszcie, piszcie, piszcie. Oczywiście. Oj, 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 oj.
No to fajnie, super. <laughs> Ale śmierć szybka. Ciekawe. Z drugiej strony to ten jest nie fair, ale że ja mam tytana, ale tam, no to jest tam. Ale widz ma roboty takie. Oj, oj, oj. Trzeba przyjąć punkty trochę kontrolne. Bu, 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 bu. Artur. No, dokładnie tak. Pat i kot, kot i pat. No. No dzień dobry. No dzień dobry. No, nie zdążyłem. No nie. Nie, już nie mam. Nie. Nie mam, nie mam, nie mam. Jeszcze raz. Dawaj go. <laughs> Dawaj go. Dawaj. Nie, nie trafiłem. Nie zdążyłem. Dobra. <laughs> Ciekawie, nie powiem. Ja. Jakby co, pozdro dla pana Nocna Furia Games. Oj, no, co jest? Ale te roboty są mocne. Szczerze mówiąc. Ale tego tytana porobi ono. Nie wierzę. Elo. No wiadomo, zginąłem szybko, no miałem takie roboty, no cóż, no nic co powiedzieć, nie? Ale fajnie, fajna rozgrywka. Jeszcze mamy przed sobą dwie rozgrywki. Więc ciekawie jest. Nie powiem. I zaraz. O. O. Okej. Więc no widzimy się w następnej, nie? Witam ponownie. Wybiorę sobie Hangar Pixonic. Więc dobra. Co my tu wybierzemy? Może? A, wybierzemy sobie Ravena. Ravena. Więc ciekawie. Uuu. A no tak, właśnie. Widz napisał też, że za drugim skokiem czy tam ten, to zwiększa się damage u Ravena, to dzięki. I mówił prawda akurat. Ja tego nie wiedziałem, ale tak teraz patrzę, patrzę, zobaczyłem na lewym. Oj, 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 oj. A co jego roboty? Dobra, fajne. Fajne roboty. Oj, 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 tu nie ma uleczenia. Szkoda. No widzę.
No ani jednym nie trafiłem. Ciekawie. No nie! Mój robot. O! Ale poszedł. Fajnie, poszło, poszło. <laughs> Halo? O. Dzień dobry. Panie Hałku. <laughs> To zaraz, gdzie się zrespić? Nie wiem, tutaj. Dobra, te miejsce i dobra. Lecimy dalej i przyspieszamy. Dobra, super. Więc ciekawy, to chyba jest hangar widza, więc fajnie, fajny hangar. Szczerze mówiąc, to też bym sobie zbierał na Skorpiona. <laughs> Ha, ale... Dobra. To zaraz. No, dobra. Transform, po transformie. Dobra. Lecimy dalej. <clears throat> No. Nie, nie uciekaj, nie uciekaj. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Chyba że? Nie. No nie. I po. No, ups. Upsi. No bye bye, nie? No bye bye. Zaraz, ale czemu to jest mrożenie? Halo? Nie wiem. Dobra, dobra. Ale szczerze mówiąc, to kiedyś miałem kiedyś Fantoma. Miałem kiedyś Fantoma, kojarzy mi się. Że miałem Fantoma. Kiedyś. I to był fajny robot, tylko że szybko mi go zabijali, bo miał na średnim poziomie go. O nie, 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 nie. <laughs> Nie, nie. Nie ma opcji. Nie ma szans. Dobra, teraz mogę. O nie, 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 no, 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 no. Dobra. No i potem, o nie, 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 nie. Jezus. Co się dzieje? No super, nie powiem. Aj, poszedłem. No ciekawie, nie powiem, jest. Ale no, gościu się dosyć długo trzyma tym Ravenem. <laughs> Znaczy nie Ravenem, co ja gadam. Jestem pijany. No. No, dalej, dalej, dalej go. <laughs> Dalej, dalej go. No nie ma dojazdu.
Oj, oj, oj. Ale co to są za bronie, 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 bronie. <laughs> O Jezu. Specjalnie się podłażam. 1 punkt na 3, super, nie? Wszystkie będą przegrane. Ale no tam. Co z tego? Ale jest fun. A tutaj jeśli ten, to zwiększa się szybkość? Nie, zmniejsza się, no tak. Dobra. Okej, rozumiem to. Więc dobra. Dobra. Wiadomo, na dachu to łatwo, nie? <laughs> Na dachu łatwo. <laughs> Dobra. O, moje zwłoki fajnie leżą. Super, super, super. Ale nie wiem, czemu akurat tutaj teraz nie znikają te jakby zwłoki, tak mogę to powiedzieć. Zwłoki nie wiem, czemu nie znikają. Bo tak to znikały, ale teraz to nie ten, nie znikają. Nie wiem czemu. Czy tu zepsuło coś, czy nie? Czy może akurat na tym trybie nie znikają, nie mam pojęcia. Ale może też tak być. No. Więc wiadomo, o co chodzi chyba. 2 na 3. I co to? O nie. O nie, o Jun, nie, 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 nienawidzę tego robota. Nie, nie, nie. Nie ma opcji. Nie, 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 nie. Nie ma opcji. Ale ciekawie. Oj. Na szczęście już Skorpiona nie ma. Nie ma tutaj w tej grze już jest. Nie ma. No. Dobra. To i przedostatni robot chyba, jak pamiętam. Jak wiem. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Proszę, nie, nie, nie. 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 To zginę, no. <laughs> Jeden taran. No. Ciekawie. Nie powiem. Ciekawie. Ale dobra. Przegram to, ale tam już. Co z tego? Dobra. 4 do 2. Isro. Super, nie? No fajna rozgrywka, ale... Ups, oba. <laughs> Super.
Dawaj. Ao Jun. A zaraz, a czemu to nie uderzy? Aha, muszę trafić, dobra. Rozumiem. To na razie muszę się jakoś kryć, bo tutaj tu nie ma tak sensu dużo. Dobra, dobra. Ogień, ogień. Nie, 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 ogień. O nie, nie, nie. Nie, ja nie idę, ja nie idę, nie, ja nie idę. Ja tak już miałem na rozgrywce, że podeszłem i od razu zginąłem. Dobra. A, dobra. Nie. Wiedziałem. Wiedziałem, no to było... To już było oczywiste. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj go. Dawaj, dobrze. Ale ile jeszcze ma pan robotów? Nie wiem. Ale jeszcze były raz, dwa, trzy. Chyba jeszcze dwa roboty. <laughs> A ja mam tyle życia mało. Co tam jest za robot? Lech, nie, nie, nie. Nie, no nienawidzę tego robota. To jest najgorszy robot. A czemu on... Hello? On dosyć fajny też ten robot jest. No muszę przyznać, fajny też jest. A teraz taka miejsce na kampę. No mam ostatniego robota, więc no... Sorry, że kampię, ale no muszę jakoś, nie? No muszę jakoś... Ostatniego robota przecież, ale... O Jezus. Nie, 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 nie. O nie, o nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Ognia. Ognia go! A, widzę tryb. Ach, ale... Było blisko. O nie, zaraz. Dojdę. Dobra, dawać. Szybko. Szybko będzie remis. Chociaż. Dobra, dawać. Nie, bo ja też dostaję obrażenia. Nie! <laughs> Co jest? No nie, no nie. Ja też dostawałem obrażenia. O, widzę score z edycji specjalnej, no. Ja miałem na Fujinie 3 takie. Z edycji specjalnej. Więc ciekawie.
Więc dobra, do gry specjalnej i do boju. I to będzie ostatnia rozgrywka, moi drodzy. Więc nie wiem, czy teraz będzie walka. Teraz chcę sobie... Zaraz, teraz to zależy teraz, z jakiej jakby ten nasz widz, jaki będzie miał. Czy to będzie, za chwilę zobaczę robota tego. Co to jest za robot? Co? A ja chciałem zobaczyć, a to jest dobra. Sorka, no bo ja chciałem po prostu. Teraz jaki hangar? Teraz jaki hangar? Ale teraz swój? A dobra, dobra. Swój, dobra. Bo nie wiedziałem jaki po prostu. Bo jak wezmę swój, to będzie ten z Pixonika, nie? I troszeczkę będzie niewyrównane. To tak, no to jakiego wziąć? Hałka? Hałka, dobra. Dobra. Dobra, spoko. Po prostu nie wiedziałem. No nie, to jest Raven? Nie, to nie jest Raven. O Jezus! A nie, to jest... Co to jest za robot? A, to jest Lech. Dobra. Dobra. Spoko. No niestety, no wiem, ale jest, że jestem nubem troszeczkę, ale no z takim hangarem, no ja mało zacząłem, dosyć krótko temu zacząłem, ale no staram się jak najbardziej, żeby zdobyć jak najlepsze roboty, nie? Staram się, ale no niestety nie mogę się dostarać. Nie, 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 cofa. Dobra, uwaga, o tak, o tak. O nie, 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 nie nabiorę się na to, nie ma opcji. Nie ma opcji, nie, nie, nie. Papa. <laughs> No. No.
Hałk na Hałka? Dobra. Spróbujemy. Spróbujemy teraz. Nie, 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 bo... Nie, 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 nie. Nie wiem, co teraz będzie, ale zobaczymy dalej. Zaraz to... O nie, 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 nie. Aha, bo to pewnie z tej skrzynki było. Bo też było można wygrać taką broń z skrzynki. Nie, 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 proszę, nie, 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 nie. Proszę. Tuszę, proszę, nie, nie. Stop, stop, dobra. Stopuję. Dobra, uwaga, uwaga. No, na dół, na dół. Ale żem przeżył, ale super, nie? Teraz pewnie dostanę, nie? Z tej nowej broni. No ciekawie będzie, nie powiem. Nie, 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 nie róbcie mi. Nie! Szybka śmierć. Dobra, Mender. Zaczynam z Menderem. Będę musiał za chwilę tego Stalkera wyrzucić, no bo on tylko psuje. On tylko psuje wszystko. Mogę sobie Leo wziąć, chociaż to już lepsze był niż ten Stalker, no wiadomo, Leo to bez sensu, ale no Stalker na <laughs> Norciumach, no to chyba daleko nie zajdę. No nie, no te gościu, no. Dobra. <laughs> Nie, nie. Dobra, teraz normalna walka. No co? Co? No, widzę, że się zbierało ulepszenia, nie? Co? Zbierało się ulepszenia. <laughs> Super. A, dobra, a tak. Co tutaj było? Co to? Ale no wiadomo, ja nie dam rady na ciebie, gościu, no. Ja nie mam takiego hangaru dobrego. Co? No, nie mam takiego dobrego hangaru, no. Cora. Dobra. Co jest? Kilka sekund i już tyle obrażeń. O nie! Dobij. Chociaż do czegoś się przydajcie wy. Nie, nie. To się nie da. To się nie dzieje. To się nie dzieje, nie! Nie! Come on. Co? Nie. No teraz zobacz, jakiego ma robota, gościu. No zobacz to, co mi zostało. <laughs> Co mi zostało? Zdechnąć.
<laughs> Papa. No, to też mi zostało jakby co. Spoko, luzik. Dobra, teraz będę kampił? Nie, chyba nie, nie. Nie wiem. No nie, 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 nie. No nie, nie, no kurde. Co? Co? Co jest? Czemu to tak zadaje obrażenia? Ludzie, co to jest? Co to jest za broń? Jak ty go gościu ulepszyłeś tak mocno? Przecież to jest masakra totalna. Nie, przecież ty teraz podlecisz i mnie zabijesz. Na hita masz mnie totalnie. Dosłownie na hita ty mnie masz teraz. <laughs> Niestety. No sora, no. Gdybym chciał, to bym... Gdybym chciał, to bym chciał. <laughs> Dobrze, moi drodzy. Tak zakończymy to. Za grę. Dobra. O, dobra, moi drodzy, no to tak skończymy to. Na razie, cześć. A jeśli chcecie więcej, to ja teraz ostatni mecz na Hangar Pixonic. Ale... Dobra, no to jeszcze raz, będzie długi film. Dobra, tam. Będzie długi, długi film. Dobra, to tak i idziemy jeszcze raz. Co to jest? Dobra, teraz Hangar Pixonic, dobra. No to co? Fenrira, dobra, Fenrira bierzemy. To będzie ostatni teraz, ostatni meczyk. Więc no. A szczerze mówiąc, ten słaby trochę, no wiadomo, ale jestem aż taki, nie jestem aż taki, nie gram tyle lat, nie wiem, czy tutaj ten pan tutaj gra właśnie tyle lat, czy co, czy nie wiem, nie mam pojęcia, ale a tego się dowiemy może.
Dobra. Dobra. O nie, nie, co tak mocno? Co? Co tak mocno? Co tak mocno obrażeń? Gościu. O nie. Jestem skupiony trochę. Dobra. Udało się. Dobra, tarcza, ładuj się. Ja to zginę, wiem o tym, ale no cóż. No nie, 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 nie mam ochoty. Jeszcze walczyć nie mam ochoty. Wiecie, moi drodzy. Kurczę, zginąłem przypadkowo, szybko, moi drodzy. No, niestety, ale no. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! Teraz będzie double kill. Ognia. Z powietrza. <laughs> Z powietrza. Nie, nie, no przecież tak szybko nie zginę, nie? Chyba. Nie, ja zginę tak szybko. Raczej. Raczej, aczej. Dobra, może troszeczkę tak też. Chociaż nie. <laughs> Chociaż nie. Chciałem coś zrobić mądrego, ale jednak się nie udało. Dobra. Ognia. Ognia. Do pieca. Dobra. Dawać. Dawać. Nawalamy. Na chwilę chociaż, ale nawalamy. 2, 1, 0. Ognia. Ale to jest wolne ta broń z ogniem. Wolna jest, bez sensu. To za bezsens. Dobra. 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 Fajnie, super. Dobra. Teraz, no nie, ten robot. Nie. Come on. No. Dobra. Gdzie jestem? Tu. Dobra. Nie! Tu zginę. Co jest?
O nie! Chciałem coś innego zrobić, ale się nie udało. Dobra, poszło. To jest ostatni robot? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale zobaczymy. Dobra. Teraz wam, że przejmę punkt kontrolny, żeby wyrównać jakoś. Żeby tak szybko nie przegrał. Nie, ja to przegram teraz, bo oczywiście nie dojdę. Nie przejmę punktu. Nie. Dobra. W środku, w środku, w środku! No! Nie trafiam! Nie trafiam! Nie trafiam! Co jest? Zlagowało mnie. Zlagowało. Zlagowało mnie! Co jest? Zlagowało mnie, co jest? Zaraz. <laughs> Ale dziwnie napisałem. Dzięki za gry będzie nety. Dobra, moi drodzy, dosyć długi odcinek, ale będzie ok, jest, więc tak, opuść grę specjalną. No i cóż, to jest przykład, że Stalkera nie można już używać. Dobrze, żegnajcie i chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz, że powoli zbliżamy się do orkanów i za jedną skrzynkę będę miał specjalną do otwarcia, więc no żegnajcie, nie? Na razie, cześć!